Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Giants właśnie oficjalnie ogłosił, że w Farming Simulator 22 będzie możliwość kupna używanych maszyn. Więcej w filmie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. Wiadomo, że w Farming Simulator 22 mamy różne sposoby zdobycia maszyn. Kupno nowych, wypożyczenie, ale dojdzie nam właśnie nowa funkcja, czyli maszyny używane. Widać na screenach, że obniżki tych maszyn są naprawdę wysokie, dochodzące nawet do 60%. Jestem ciekawy, co gdyby od zera zbudować gospodarkę właśnie opartą tylko o maszyny używane. Tak więc przejdźmy do wad takich maszyn używanych. Czy to w ogóle się będzie opłacało? Giantsi piszą, że w zależności od stopnia uszkodzenia i stopnia zużycia tej maszyny będziemy niestety narażeni na wkład finansowy w naprawę tej maszyny, ponieważ uszkodzenia wpłyną na jej wydajność, koszty utrzymania nowej maszyny niestety też będą większe, ponieważ używana maszyna nie będzie tak wydajna po naprawie jak nowa, to po pierwsze, po drugie, nawet naprawiona maszyna zużyje się szybciej niż nowa. Kolejna sprawa to lakier, który też będzie wymagał konserwacji, żeby odzyskał dawny blask. Jednak mimo tych wad to Giants zapewnia, że oszczędność na kupnie używanych maszyn będzie. Jednak ja to ja i sprawdzę to w serii eksperymentów po premierze nowego farminga. Także zapraszam do małego podsumowania. Więc powiem tak, naprawdę fajna sprawa, że w końcu będą dostępne używane maszyny. Jednak jak już mówiłem, sprawdzimy to w serii eksperymentów, czy to w ogóle się będzie opłacało. Także myślę, że ten krótki materiał Wam się spodobał. Niestety Giantsi bardzo mało tych informacji w tych całych blogach dawają, a ja się to po prostu staram dla Was skrócić, żeby nie lać Wam wody jak po prostu inni, ci co po prostu nagrywają odcinki po 10 minut, tylko to, co jest najważniejsze informacje, najbardziej się przydawają, po prostu Wam to streszczam krótko, zwięźle na temat. Także zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się spodobał. Do następnego, cześć, na razie.